Cześć, w tym materiale pokażę Ci świetne ćwiczenie na mięsień czworoboczny grzbietu, który odpowiada za Twoją grubość pleców i pokażę również technikę tego ćwiczenia, także będzie tutaj dla Ciebie sporo wiedzy z zakresu treningu sylwetkowego, więc bardzo serdecznie zapraszam Cię do oglądania. Na wstępie będę Ci bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę pod tym filmem oraz zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Nie przedłużając, zaczynajmy! Ćwiczenie, o którym mówię, to wiosłowanie hantlami oburącz w opadzie tułowia. Natomiast tutaj należy zaznaczyć to, że każde wiosłowanie, o ile je odpowiednio wykonamy, może być właśnie ukierunkowane na mięsień czworoboczny grzbietu. Natomiast ja omawiam tą wersję, ponieważ tą wersję najbardziej lubię wykonywać. Chcąc zaangażować docelowo mięsień czworoboczny grzbietu podczas wiosłowania z hantlami oburącz, warto zwrócić uwagę na swoją pozycję i linia naszych pleców powinna być albo równolegle do podłoża, albo nasze plecy powinny być odchylone maksymalnie o trzydzieści stopni względem linii podłoża. Kolejnym bardzo ważnym aspektem jest ustawienie naszych ramion i kąt między ramieniem a tułowiem, czy też kąt pachowy, powinien wynosić od czterdziestu pięciu do dziewięćdziesięciu stopni. Zakres kątowy jest szeroki, a Twoim zadaniem jest wybrać taki kąt, w którym się będziesz najlepiej czuł. Kolejnym bardzo ważnym aspektem jest praca łopatek, za którą właśnie odpowiada mięsień czworoboczny grzbietu. I podczas wykonywania fazy ekscentrycznej, gdzie nasze hantle schodzą do dołu, powinniśmy wykonywać protrakcję łopatek, czyli wypuszczenie łopatek maksymalnie do przodu, albo w tym przypadku maksymalnie do dołu. Natomiast wykonując ruch koncentryczny, czyli ten ruch, gdzie hantle idą do góry, to powinniśmy wykonywać ruch retrakcji łopatek, czyli ściągnięcia ich do siebie. Teraz na nagraniu możesz zobaczyć, jak ja wykonuję to ćwiczenie. No i pamiętaj o tym, że jeżeli chcesz, aby Twoja seria była maksymalnie efektywna hipertroficznie, żeby rzeczywiście przełożyła się na rozwój Twojej sylwetki, to w Twojej serii, w każdym ćwiczeniu powinno dojść do mimowolnego spowolnienia ruchu. I ja Ci właśnie polecam liczyć te mimowolnie spowolnione powtórzenia, ponieważ to są powtórzenia wysoko stymulujące i one są niezwykle ważne w ujęciu treningu sylwetkowego.